Istnieją różni bohaterowie. Istnieją różni złoczyńcy. Ale żaden z nich nie dorównuje ani trochę do drewnianego bohatera. Tak, poważnie, to, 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 to on jest tym bohaterem. Całe swoje życie poświęcił na ratowaniu ludzi przed złodziejami. I takie tam. Ale to, co zastał tym razem, nie było już tylko złodziejami. Krążą mity, że to on stworzył Thanosa, a Thanos był jednym z wielu niszczycieli, których stworzył. Lord Drewnus, tak na niego wołają. Nikt na świecie go jeszcze nigdy nie widział, ale wkrótce go zobaczą. Lord Drewnus siedział latami nad tworzeniem istot, aż w końcu skończył i zaczął atakować planety. Aż w końcu, w końcu nastał czas na planetę Ziemia, na której obecnie żyjemy. Bohater Deska był jedynym bohaterem na Ziemi i to on jeden musi stoczyć pojedynek z setkami istot i z samym Lordem Drewnusem. Czy mu się uda? Wszystkiego dowiesz się w nowym filmie Epickie Drewno. Już w kinach od dwudziestego drugiego sierpnia dwa tysiące pięćset pięćdziesiątego piątego. Nie możesz tego przegapić.